Cześć, słuchajcie, my właśnie znajdujemy się w Lubuniu i w tym właśnie miejscu, tutaj mamy przystań kajakową, bo tutaj mamy rzekę. W tym właśnie miejscu będziecie wskakiwać na kajaki i będziecie płynąć. My właśnie przepłynęliśmy trasę, było bardzo fajnie. Szczegóły poznacie z filmiku. Tutaj właśnie mamy tą rzekę. Jest parę miejsc, gdzie właśnie jakieś tam drzewa przeszkadzają, gałęzie i trzeba trochę uważać. O tym wszystkim wam jeszcze trochę opowiemy później. No i przede wszystkim zachęcamy do obejrzenia filmiku. Także tutaj mamy parking, tutaj właśnie są prowadzone prace porządkowe, żebyście mogli sobie tutaj dojechać na spokojnie i wskoczyć na kajak. Dopływacie do Lubunia, znaczy z Lubunia dopływacie do Łosina, z Łosina będziecie transportowani tutaj z powrotem. Na razie, cześć.